Zapytasz, jak zagrać na Majesticu? To jest bardzo dobre pytanie. 1. Potrzebujesz GTA 5 w wersji Legacy. 2. Wchodzisz w link, który znajduje się w opisie. Tutaj rejestrujesz konto z kodem oczywiście bachus. W zamian dostajesz profity, więc warto. Po rejestracji oczywiście pobierasz launcher. 3. Grasz. Witam serdecznie. Proszę Państwa, wychodzi na to, że wymyśliłem sposób na farmienie hajsu, będąc praktycznie AFK. Czajcie! Ale najpierw zajmijmy się tym, że mam poziom 73 w karnecie, a to oznacza, że odblokowałem skina za poziom 71 do Saigi. Bardzo ładny, więc sobie go odłożę do eku i od razu zastosuję. A nie, co? Aha, ja myślę, że to jest Saiga! A to jest normalnie, kurde, ten, a to jest zamiast Akacza, no to jeszcze lepiej. Saiga jest przepotężna, ale karabin szturmowy jest częściej używany. Dobra, więc dajmy użyj skina i teraz będziemy mieli takiego zajebistego akacza. Kozak! Zresztą ten też jest fajny. Ale ten ma kompletnie inny model i to mi się bardziej podoba właśnie. Do tego także mamy taką oto BMeczkę piękną. Oczywiście odbieramy, wszystkie BMeczki kolekcjonuję. Chociaż jedna mi się nie podoba, ale to bez znaczenia. Jeszcze tego jest bodykit, który prezentuje się w ten sposób. Ale, co ciekawe, jeszcze skapnąłem się, że na poziomie około, nie wiem, chyba 110 jest także bodykit właśnie do tej BMeczki. Nie, na 110 nie. Ale gdzieś tu jest, gdzieś tu jest. To jest to chyba. Zobaczcie. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. 125 poziom potrzebuję. I to kompletnie zmienia ten pojazd. Wezwijmy sobie tą BMeczkę. Ej, no naprawdę, z tym grillem to wygląda taki inny model. Jak będzie taki wielki, fajny. I ja ten grill za 125 poziom chcę, nie? Jaka ta BMeczka jest ładna. No nie, ale z tym grillem tamtym jest jeszcze fajniejsza. Ale już teraz możemy zapiąć sobie pasy, udać się do tuningu i sobie ją zmodyfikować, nie? Ciekawe, ile będzie lecieć na VMAXie. Wbrew pozorom nie chcę, żeby była mega szybka. Jakby była w okolicy 300 km na godzinę, a nawet minimalnie poniżej byłoby idealnie, dlatego że byłby to wtedy pojazd idealny na napady. Ja już mam jedną BMX-kę, która właśnie jeździ w tych okolicach, ale już mi się powoli znudziła. A ta jest fajniejsza, szczególnie z tym bodykitem za 125 poziom. Jezus Maria, jaka jest piękna. Ogólnie ja bodykitów nie doceniam, ale te nowe bodykity... Kurde, dobre są. Ale do 125 poziomu troszeczkę daleka droga. Dobra, więc zobaczmy bodykity. No i właśnie, mamy ten bodykit. Zwykły. Taki w miarę, nie? Jest taki, możemy sobie zamontować. Jest taki. No i jest taki. No i kurde, to jest kompletnie inny samochód, nie? Ja pierdzielę, chcę to.
A my mamy ten body kit. Restyling, nie? Ten mamy standardowo założony, ten możemy sobie dać za Majestiki. Ten mamy z karnetu, za ten płatny karnet, bo samochód jest darmowy w karnecie, ale body kit jest w płatnym karnecie. Mhm. A to jest piękne, ale potrzebujemy 125 poziom. No dobra, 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 no to jest, kurde, nie montuję tego na razie. Już mogę zamontować. Ale jak one się różnią? No grill jest inny. Jest szyberdach. A z tyłu? No dobra, jest fajniejszy, no. Jedynie ten grill mi się bardziej w tej wersji standardowej podoba. Ale to też jest git. I światło ma fajniejsze. Chyba, czy nie? Nie, nie, takie same, okej. Dodajmy. Odblokuj. Nice. Mamy założony, no ale ten, jest, Jezu, Jezu. Dobra. Na razie bawimy się w tym. Więc tak, jeżeli chodzi o te rzeczy tutaj, zderzaki to nic nie musimy zmieniać, bo on już jest idealny, nie? Ma bodykita, a bodykit nam zamontował wszystkie najfajniejsze opcje. Teraz potrzebujemy oznaczenia może, zobaczmy. Aha, takie coś jest. Dobra, ale nie, nie montujemy tego, bo jeszcze nawet tego nie mamy. To jest w karnecie pewnie do odblokowania. Osiągi mnie interesują. Aha, wyszłem całkowicie, nie chciałem tego robić. Więc wiedźmy jeszcze raz, dobra. I tuning techniczny. Silnik 5.4 na początek, później 8.1, później 108 i później 135. No dobra, tak mniej więcej 300, trochę ponad 300 koła wydałem. Więc myślę, że cały tuning się zamknie w około milionie. Nawet mniej! No bo silnik był drogi, hamulce i skrzynia biegów tanie, turbo... Nie! Tak z 600 tysięcy wydam. No okej, tyle. Jeżeli o to chodzi. Jeszcze nam została opcja do zamontowania oczywiście kolorku. No i mamy różne możliwości. Ja chyba polecę w biel po prostu. Albo damy... Jeszcze niebieski może być, jasny niebieski. Ale w ogóle to jest fajne, że możemy dać kolorki takie, wiecie, z palety takiej niestandardowej. Możemy, wiecie, dać sobie, kurde, RGB. Tego typu sprawy. I to jest dobre bardzo. Ale na razie ja polecę w zwykłą, proszę państwa, biel. I chcę kolor podstawowy. Biel, biel, biel. Jasny metaliczny, może metaliczny, a może bogaty metaliczny? Nie, bogaty. No i okej, możemy wyjeżdżać. Teraz jedyne co pozostało, to sobie oczywiście jeszcze... Przecież ten grill u domu mi się nie podoba. Znaczy grill, to nie jest grill. Ale wiecie, o co chodzi, który element. A cała reszta jest spoko. No okej, znalazłem stację, na której paliwo jest w normalnej cenie. Szanuję, szanuję. Paliwo plus tankujemy do tego pojazdu. Ja bym jeszcze ten pojazd umył. Lekko go uszkodziłem, ale nie patrzcie na to.
Umyjemy go, żeby był idealny. No bo ten brud widać strasznie na białym szczególnie. Dajmy powlekanie woskiem razem. Zobacz, jak pojazd się zmieni po tym myciu. Cały czas jest normalny, nie? Ale nagle stał się idealny, czysty. Kurde, ale jeszcze z tym bodykitem, jak ja bardzo go chcę. Znajdujemy się w moim ulubionym miejscu. Zobaczcie, jak to się świeci, nie? Znajdujemy się w moim ulubionym miejscu do testowania VMAXa, więc to robimy. Na dwójce zobaczcie, że jechaliśmy 140. Na trójce 210. <laughs> Czwóreczka. Nie, akurat tu już mamy 200. Proszę państwa, 50. Okej, 270. Okej, jedzie poniżej 300. Na full tune. Ale troszeczkę grubo poniżej 300. Liczyłem, że to będą bardzo bliskie okolice 300. A tu będzie jechał 276, to jest jego VMAX. Kurde, troszeczkę przypał. Jakby miał z 20 więcej, to było idealne, nie? Jakby właśnie 296 jechał. No dobra, czyli ten pojazd do ucieczki raczej się nie nada przed policją. Bo wiecie, ogólnie jest takie zasady, że jak macie pojazd zbyt szybki, no to policja bierze swoje własne pojazdy. Jeżeli macie pojazd do 300, to policja jedzie pojazdami policyjnymi. Więc właśnie warto mieć pojazd, który właśnie w tych okolicach 300 jedzie. Znaczy wiecie, to nie jest tragedia 276, ale fajnie jakby było więcej. Ale powiem wam, że jak sobie teraz jeżdżę po mieście, to prowadzi się fantastycznie. Naprawdę polecam. Zobaczmy, ile ten pojazd na złomie jest wart. Uwaga, 562 tysiące i 500 dolarów. No nie, nie. To tutaj podbiegają, nie chcą kupić. Nie ma szans. To jest mój pojazd. I teraz, proszę państwa, mój sposób. Zobaczcie, że mam dwa questy do zrobienia. Zrób kursy w pracy kierowcy ciężarówki, a także użyj autopilota. I wpada taki pomysł. Co jakby to połączyć? Zawsze sobie myślałem, że hej, szkoda, że nie ma właśnie elektrycznej ciężarówki, żeby właśnie te questy pracy jako kierowca robić właśnie na elektrycznej ciężarówce, żeby nam się praca wykonywała sama. Ale, proszę państwa, okazało się, że w przepustce aktualnej mamy coś takiego jak moduł właśnie system autopilota, to się nazywa. Jak sobie to odbiorę, to mogę to zamontować do dowolnego pojazdu. I właśnie, co by się stało, jakbym to zamontował do mojego pojazdu, którym robię pracę jako kierowca ciężarówki, czyli Sprintera. Sprawdźmy to, proszę państwa. Tylko jak to się montuje? Tutaj mogę? Radio nie. Nie wiem, wysiąść. Jak? Tutaj?
Ustaw autopilota, jest taka opcja. Potrzebuję śrubokręt, czajcie? Ja pierdzielę! Lecimy po śrubokręt. Więc kupujemy śrubokręt. I teraz, jak mamy ten zestawik, że jest śrubokręt, a także system autopilota, no to możemy sobie to zamontować, tak? Jeszcze jakieś wymagania będą. Nie będzie można go usunąć. Tak, chcę to zrobić. Ja pierdzielę! Perpetuum mobile. Sam będzie zarabiał. I teraz zobaczcie, to działa w ten sposób, jak w elektrykach, czyli po prostu wyznaczamy sobie punkt. Ja chcę sobie pojechać do pracy jako kierowca ciężarówki i daję autopilot. I pojazd sam jedzie, proszę państwa. Pojazd sam jedzie. Nabija mi się quest, oczywiście, zobaczmy. Zadania i właśnie jest. Musimy 300 sekund jechać na autopilocie, ale sama praca jako kierowca ciężarówki będzie wykonywać się sama. Wiadomo, nie będzie to jakieś idealne tempo. Teraz akurat przejechaliśmy przez strefę, przy okazji są jacyś inni gracze i no i mi wariuje pojazd. Ale ogólnie, wiecie, przy szpitalu to wiadomo, że jest więcej graczy i są kłopoty. Także jest green zone, przez którego jedzie się wolniej. Ale tak ogólnie, no to będzie jechał właśnie około tych 150. Pojazd to normalnie jakbym jechał sam, będzie jechał tam około 150, boże, 200 coś. A także oczywiście bym jechał bardziej agresywnie. A on jedzie w miarę zgodnie z przepisami, oczywiście na światło nie patrzy. Ale, no tak ogólnie, no to jest, kurde, dobre to. No zobaczcie, 150 jedzie sobie cały czas, nie? Mniej więcej. Czasem jakieś nierówności, trochę jakiś gracz. Mój pojazd go bardzo, no, bardzo sprawnie zareagował. <laughs> Piękne, proszę państwa, to będzie. Ja nic nie muszę robić. Ja mogę pójść sobie zrobić herbatkę i pojazd sam będzie mi jechał. Jak jest trasa na przykład do Paleto, zaraz zobaczycie w sumie sami, no to ja po prostu sobie puszczę tego autopilota i on mi sam tę robotę wykona. Chyba że się okaże, że podczas pracy na autopilot zostanie zablokowany w jakiś sposób. Mam nadzieję, że nie. Że nie zostało w ten sposób przemyślane i faktycznie będzie to perpetuum mobile. Tam co najmniej dwa są autopiloty w karecie. Jeden wykorzystałem. Kolejny zamontuję sobie jakiegoś super samochodu mojego. Sam podjadę. I zobaczcie, bo ogólnie w pracy jako kierowca ciężarówki mamy coś takiego, że możemy sobie pojazd wynająć. Jeden z trzech. Ale jeżeli mamy swoją własną ciężarówkę, albo mamy rodzinną, ale mamy level też przy okazji wbity w pracy jako kierowcy ciężarówki, to możemy wykorzystywać właśnie Sprintera na przykład, nie? I akurat ja, zobaczcie, że sobie już sam podjadę do tego punktu. Nie przesadzajmy, żeby tutaj autopilot odpalać. Zrobię sobie załadunek. Dokładnie, 15 sekund będzie się ładować. Wydaje mi się, że nieco szybciej to leci. Nie jest to 15 sekund. Z 10 by powiedział Max.
No dobra. Załadowane. Jedziemy punkt, proszę państwa. 4 km musimy przejechać. No to akurat nie do paleto, ale okej. Czyli punkt aby tutaj. Czy autopilot zareaguje sam? Co? Nie! Nie! Proszę państwa! No nie! No nie! No nie! No to co? Czemu? Nie było informacji o tym. Nie, czuję się skamowany. Czemu tak zablokowali? Ale nie było informacji. Nie mogę, no. Czemu tak? Nie, miło. Chyba, że ci ta informacja była, ale nie wydaje mi. No czemu? Kurde. <laughs> No to proszę państwa, są kłopoty, bo właśnie zużyłem autopilota na pojazd, na którym nie chciałem mieć autopilota. Wychodzi na to. No po co mi ten autopilot teraz? <laughs> Nie! Ból, cierpienie! Tego typu <laughs> sytuacja. No dobra, rozładunek. To wychodzi na to, że jednak wiecie, poza kamerami będę musiał to zrobić, nie? Te questy. No autopilot to już nie będę w pracy jak kierowca, a te kursy po prostu sobie dokończę, nie? No 12 kursów, no nie ma tragedii, no ale myślałem, że wiecie, że będzie sam samochód mi jeździł i zarabiał. A tu się okazuje, że kurde, wpadli na to także inni deweloperzy, powiedzmy, tego serwera. Myślałem, że przechytrzyłem system. Ajajaj, karamba. No i tak to wygląda. Wszystkie questy wykonane. Niestety samodzielnie autopilot nie działa na pracy. A szkoda. Duża szkoda. Mocno by ułatwiło sprawę to. I tak to wygląda, proszę państwa. Level na ten moment jest cały czas taki sam, czyli 73, ale level został podbity. Expik wbity. Tak. <laughs> I tyle, proszę państwa. Jeżeli chodzi o dzisiaj, w kolejnym odcinku może już się uda zgarnąć ten samochód. I on mi wygląda na elektryka. Chyba. Czy nie? Patrząc po grillu, elektryk. Ale może się zaskoczę. Tu w ogóle zobaczcie, nowa meta. Też piękna broń. To jest MK na pewno. Tu nie ma szans, że się pomylę, że to będzie Saiga. <laughs> Tyle, proszę państwa. Dziękuję wam, proszę państwa, za obecność jeszcze raz. Kod promocyjny bachus, pamiętajcie. A ja się z wami żegnam. Cześć. Elo!